Oto cztery sposoby na zamknięcie krzywej w Affinity Designerze. Potrzebna nam będzie otwarta krzywa oraz, na początek, narzędzie edycji węzłów, aktywowane klawiszem A. Narzędzie umożliwi nam pracę bezpośrednio z węzłami oraz daje dostęp do opcji na pasku kontekstowym narzędzi, do których przejdziemy za chwilkę. Pierwszy sposób na zamknięcie krzywej to zetknięcie krańcowych węzłów ze sobą. Obojętnie, czy początkowy z końcowym, czy końcowy z początkowym. Wystarczy węzeł przeciągnąć na drugi węzeł krańcowy. Przyciąganie pozwoli nam zrobić to precyzyjnie. Ale taki sposób zamykania krzywej ma poważną wadę. Otóż zmodyfikowaliśmy też cały kształt. Nie zawsze jest taka potrzeba. Drugi sposób zamknięcia otwartej krzywej to skorzystanie z polecenia na pasku kontekstowym narzędzi. A dokładniej mówiąc, z polecenia zamknij krzywą. I w tej sytuacji krańcowe węzły zostały uzupełnione dodatkową krzywą. Kolejny sposób to skorzystanie z opcji do tworzenia geometrii. Na przykład z polecenia dodaj. Samo kliknięcie przy zaznaczonym wcześniej obiekcie sprawi, że krańcowe węzły zostaną uzupełnione dodatkową krzywą w celu zamknięcia obiektu. W podobny sposób zadziała także polecenie podziel. Kolejny sposób również jest związany z tworzeniem geometrii. Przyda nam się dodatkowy obiekt, dowolny. Rysujemy. Przycinanie również automatycznie zamyka krzywą. Ja może troszeczkę poprawię pozycję, chociaż nie ma to większego znaczenia. Shift, zaznaczamy naszą krzywą i skorzystamy z opcji, która się w takiej sytuacji pojawia. To opcja przytnij. Przycinanie również automatycznie zamyka krzywą. I to z grubsza tyle, ale tylko z grubsza. Jeśli przyjrzeliśmy się troszkę uważniej podczas procesu zamykania krzywej, to mogliśmy dostrzec, że uzyskiwaliśmy różne rezultaty. Może zobaczmy jeszcze raz. Wykonam sobie kopię obiektu z klawiszem Alt. Pierwszy obiekt zamkniemy z pomocą polecenia zamknij krzywą, natomiast drugi z pomocą polecenia dodaj. Dlaczego tak się stało? Otóż w przypadku pracy z poleceniem dodaj, węzły krańcowe zostały automatycznie przekształcone w węzły ostre. Widzimy wyraźnie to po ich kształcie. Tak na marginesie, jeśli chodzi o rozmiar węzłów, możemy sobie ten parametr zmodyfikować w ustawieniach programu. Ctrl, przecinek, narzędzia oraz opcja rozmiar uchwytów narzędzia. Jest związana nie tylko z kształtem węzłów, ale w tej chwili to interesuje nas najbardziej. Wybierzmy największe Zamykamy i teraz dużo lepiej widać typ węzła. W designerze pracujemy z trzema typami węzłów, każdy jest oznaczony innym kształtem. Najważniejsze jest to, że możemy dokonywać konwersji pomiędzy typami węzłów. Symbolem kwadratu oznaczony jest właśnie węzeł ostry. Popatrzmy na pierwszy przykład. W tym wypadku mamy do czynienia z węzłami gładkimi. Cofnę wykonane operacje. Wniosek jest taki, że kształt krzywej, która połączy nasze węzły krańcowe, będzie zależał od typu węzła. Jeśli oba węzły, Shift, zaznaczam drugi, przekształcimy w węzły ostre, to łącząc z pomocą polecenia zamknij krzywą uzyskamy dokładnie taki sam rezultat jak podczas łączenia z pomocą polecenia dodaj. I odwrotnie, jeśli dokonamy konwersji na węzeł inteligentny lub gładki, również uzyskamy inny kształt podczas łączenia. Warto o tym pamiętać.